Siostry i bracia, ewangelista Marek pozwala nam dzisiaj znowu uczestniczyć w jednym ze sporów, który toczą faryzeusze i uczeni w Piśmie przeciwko Jezusowi. Myślę, że jesteśmy dość przyzwyczajeni do tych sporów i wiemy, że pokazuje nam to Ewangelia, że tych napięć pomiędzy uczonymi w Piśmie, faryzeuszami, starszyzną żydowską, a Jezusem było sporo. I kiedy myślimy sobie o faryzeuszach, to raczej nie mamy zbyt dobrych skojarzeń, bo przecież faryzeusz kojarzy nam się z kimś, kto jest obłudny, z kimś, kto jest nieuczciwy, z kimś, kto inaczej postępuje, aniżeli głosi. Zresztą, kiedy próbowałem sobie odnaleźć wczoraj w słowniku wyjaśnienie tego słowa faryzeusz, to oczywiście znalazłem to wyjaśnienie takie historyczne, które mówi o faryzeuszach jako przedstawicielach pewnej grupy żydowskiej, ale na drugim miejscu było wyjaśnienie to właśnie tego naszego rozumienia. Faryzeusz jako odpowiednik człowieka obłudnego, zakłamanego, kogoś, kto nie żyje według tych wskazań, które sam głosi i innym je daje. Zresztą uśmiechnąłem się przy tym, bo przypomniało mi się, jak w dzieciństwie moja świętej pamięci babcia, nieraz denerwując się na też już świętej pamięci dziadka, mówiła do niego: ty faryzeuszu. I nie była to pochlebna opinia, w nerwach takie słowa tam czasem padały. Ja bym jednak chciał, siostry i bracia, dzisiaj zaprosić siebie i was do może trochę dziwnego eksperymentu, trochę dziwnej rzeczy, żebyśmy nie tylko jakoś spróbowali usprawiedliwić faryzeuszy z dzisiejszej Ewangelii, ale wręcz czegoś się od nich nauczyć i trochę ich ponaśladować, przynajmniej w jakimś ograniczonym wymiarze. Żeby to zrobić, trzeba trochę spojrzeć na cały kontekst i czasów Jezusa i tej Ewangelii, którą słyszymy. Kiedy dzieje się Ewangelia, kiedy Pan Jezus chodzi po ziemi, to naród żydowski jest pod butem Imperium Rzymskiego. I chociaż mają prawo do dość swobodnego wyznawania wiary, o ile regularnie płacą podatki, o tyle frustracja w narodzie żydowskim się wzmaga. No bo nie chcą być pod butem Imperium Rzymskiego, pod butem pogan, bo takich przecież Żydzi traktują. Ta frustracja zresztą wzbierze się na tyle, że potem w 70. latach wybuchnie powstanie przeciwko Rzymianom, które zostanie krwawo przez Rzymian stłumione, a Jerozolima zostanie właściwie doszczętnie zburzona razem ze świątynią, co możemy dzisiaj oglądać w Jerozolimie jako ściana płaczu. Tylko tyle pozostało po jerozolimskiej pięknej, potężnej świątyni.
Więc patrząc na to, możemy zobaczyć faryzeuszy i uczonych w Piśmie jako ludzi, którzy w tych niełatwych dla Żydów czasach tak naprawdę są pewnego rodzaju zwornikami jedności. Kolokwialnie mówiąc, mimo że trzymają ten naród za twarz, to jednak sprawiają, że jest jakiś porządek w tej hierarchii, w tej strukturze i nawet te prawa, które wprowadzają, choć nie wynikają one wprost z prawa boskiego, to jednak jakoś porządkują życie Żydów, ich religijność, ich życie społeczne, a to dla Żydów było bardzo mocno sprzężone, to życie społeczne z życiem religijnym. I kiedy nagle pojawia się Jezus, który, nie ma co ukrywać, w jakiś sposób próbuje przewrócić ten dotychczasowy system, który, jak czytamy dzisiaj w Ewangelii, razem ze swoimi uczniami, robi coś wbrew tradycji, która od wieków u Żydów obowiązywała, no to trudno się dziwić, że faryzeusze czują napięcie. Trudno się dziwić, że mają złe myśli wobec Jezusa, bo to jest dla nich ktoś, kto niszczy ich dotychczasowy porządek, ktoś, kto podkopuje ich autorytet. Boją się, że jest kimś, kto zabierze im władzę, którą przecież tak mocno wyszarpali przez wszystkie lata, by panować, mieć pewien rząd dusz nad Żydami, bo ludzie się jednak z nimi liczyli, z ich interpretacją pisma, z ich wskazaniami. Cieszyli się też przecież dużym, dużym szacunkiem. Więc to napięcie wcale nie powinno nas dziwić. Zresztą to, czego chciałbym, byśmy się jakoś nauczyli od faryzeuszy, pada w dzisiejszej Ewangelii. Faryzeusze i uczeni w piśmie stawiają bowiem Jezusowi bardzo konkretne i bardzo zasadne pytanie. Dlaczego? Dlaczego twoi uczniowie, możemy też to odczytywać, dlaczego i ty, nie trzymacie się tradycji starszych? Dlaczego próbujecie podkopać ten system, w którym my żyjemy? Dlaczego próbujecie zburzyć ten porządek, który zbudowaliśmy? Trudno się dziwić faryzeuszom, że do takich wniosków dochodzą i pytają Jezusa, dlaczego? Chcą się dowiedzieć. To pytanie dlaczego, ono fundamentalnie towarzyszy człowiekowi właściwie od zarania dziejów. Ale wystarczy, żebyśmy spojrzeli tylko na IV wiek przed Chrystusem i spotkamy tam postać filozofa Arystotelesa, który kładł podwaliny pod nauki przyrodnicze i próbował jakoś opisywać rzeczywistość, która go otacza. I Arystoteles w swoich naukach, w swoich pismach mówi między innymi o tym, że właściwie takim wyjściowym pytaniem dla człowieka jest pytanie diati, co się tłumaczy właśnie dlaczego.
Człowiek chcący poznać rzeczywistość, która jest dookoła niego, musi zadać sobie to pytanie. Dlaczego? Co jest przyczyną? Dlaczego coś się dzieje? Dlaczego jest tak, a nie inaczej? Zresztą ta nauka Arystotelesa i jego filozofia w ogóle mocno zostały zaprzęgnięte do chrześcijaństwa. Tomasz z Akwinu bardzo mocno budował potem swoją naukę na Arystotelesie. Zresztą w jakiś sposób nawet w dzisiejszym drugim czytaniu u świętego Jakuba widzimy wpływ filozofii heleneńskiej, bo u świętego Jakuba dzisiaj czytamy o Bogu, który jest nieporuszony i niezmienny. To jest żywcem wyciągnięte z filozofii greckiej. Przekonanie o transcendentalnej istocie, która jest nad nami. Ale to pytanie dlaczego, ono towarzyszy także nam. Nie zdradzę żadnej wielkiej tajemnicy, jeśli powiem, że wiele razy przy kratkach konfesjonału, ale także poza nimi, pytacie nas, księży, dlaczego, proszę księdza? Dlaczego zło na świecie? Dlaczego wojny? Dlaczego cierpienia? Dlaczego choroby? Dlaczego rozwody? Dlaczego śmierć? Dlaczego trudności życiowe spotykają mnie, moich bliskich? Mogę je obserwować w otaczającym mnie świecie. I co ciekawe, nawet niektórzy przychodzą do kratek konfesjonału, spowiadając się, czyli jakby wyznając to pytanie dlaczego, jako grzech. To znaczy wydaje nam się czasem, że nie powinniśmy pytać Boga, dlaczego tak się dzieje. Kojarzy mi się z tym zresztą jedno ze zdań błogosławionego księdza kardynała Wyszyńskiego. Bardzo cenię tego człowieka, ale z tym zdaniem jakoś nigdy nie umiałem się zgodzić. On mówił niejednokrotnie: nie pytam Boże dlaczego, bo po cóż byłaby mi ufność. Nie pytam dlaczego, bo po cóż byłaby mi ufność. Ale myślę sobie, że kardynał Wyszyński był tak wielkim człowiekiem wiary, że mógł w sobie mieć naprawdę jej tyle, że nie musiał pytać Boga dlaczego, ale przyjmował wszystko w wierze. Ale my, ja, wiele razy pytam Boga, dlaczego coś dzieje się w moim życiu, życiu moich bliskich, ludzi, których spotykam. I czasem zadając sobie to pytanie, mamy takie poczucie właśnie, że robimy coś złego, że nie powinniśmy pytać Boga. A dzisiaj faryzeusze, i tego od nich powinniśmy się jakoś nauczyć, pytają Jezusa, dlaczego? My mamy prawo, może nawet trzeba by powiedzieć obowiązek, pytać Boga, dlaczego coś się dzieje w moim życiu. Ale na tym kończy się moje zaproszenie do tego, by naśladować faryzeuszy. Bo oni popełniają kardynalny, kategoryczny błąd, który możemy dostrzec w całej postawie faryzeuszy na kartach Ewangelii opisanej. Faryzeusze rzeczywiście pytają Jezusa dlaczego, ale tak naprawdę nie oczekują od Niego odpowiedzi.
To znaczy, cokolwiek by Jezus powiedział, i tak będzie źle. Faryzeusze chcą go tylko pochwycić na słowie, żeby doprowadzić sprawę wichrzyciela z Nazaretu do szczęśliwego z ich perspektywy finału. Co zresztą tak po ludzku się dzieje, bo przecież w końcu doprowadzają do spisku przeciwko Jezusowi i on kończy na krzyżu. Po ludzku rzecz biorąc, faryzeusze wygrywają. Robią to zresztą w bardzo przemyślany i cwany sposób, bo krzyżują Jezusa rękami Rzymian, a nie własnymi. Natomiast to pytanie dlaczego, choć bardzo zasadne i powinniśmy je Bogu stawiać, to musimy pójść dalej niż faryzeusze. Oni nie oczekiwali odpowiedzi. Oni mieli wyrobiony już pogląd na temat Jezusa. Uznawali Go za wichrzyciela, buntownika, kogoś, kto zagraża ich pozycji i władzy. My powinniśmy pójść krok dalej. To znaczy, jeśli pytam Boga, dlaczego coś się dzieje w moim życiu, a możemy i powinniśmy o to pytać, to powinniśmy też czekać na odpowiedź. Czekać na odpowiedź. I choć od razu mówię, nie wiem, kiedy Pan Bóg nam odpowie na to pytanie. Nie wiem, w jaki sposób to zrobi, ale jestem przekonany, że bez odpowiedzi nas nie pozostawi. Nawet gdyby ta odpowiedź miała przyjść dopiero po tej tak zwanej drugiej stronie życia. Wtedy Bóg nam odpowie na wszystkie nurtujące nas pytania, a wiele z nich już nie będzie aktualnych, nie będziemy potrzebować tej wiedzy, bo będziemy widzieć Boga twarzą w twarz, takim jakim On jest. Ale dziś, kiedy zadajemy sobie i Panu Bogu to pytanie, dlaczego coś się dzieje w moim życiu, to muszę poczekać na odpowiedź. Być gotowym na to, żeby Bóg mi odpowiedział. Oczekiwać z Jego strony odpowiedzi. I to jest jakby jedna strona tego pytania, tej Ewangelii i tego spojrzenia na faryzeuszy. Ale jest jeszcze coś dalej. Nie tylko by zadawać Panu Bogu pytania, ale by w ogóle w doświadczeniu wiary być otwartym na poszukiwanie i na zrozumienie tego, co się wokół mnie dzieje. Kiedy stawiamy Bogu pytania, kiedy stawiamy Kościołowi pytania o to, dlaczego jest tak, a nie inaczej, dlaczego Kościół stawia takie, a nie inne warunki przy sprawach różnych nas dotyczących, nie tylko moralnych, ale dlaczego Kościół tutaj mówi o jakichś granicach, tutaj na coś nie pozwala, tutaj zabiera głos w jakichś sprawach, nie tylko religijnych, ale także społecznych. To czy ja jestem gotowy w ogóle na to, żeby zrozumieć, dlaczego tak jest? A może już z góry mam przygotowane odpowiedzi i nie czekam na odpowiedź ze strony Kościoła. Mam przygotowane odpowiedzi, które podsuwa mi tak zwany mainstream, czyli to wszystko, co płynie z mediów, z internetu, co ktoś inny już za mnie przygotował, wyciął i podał jako, wydawałoby się, odpowiedź na to pytanie.
No bo przecież co tam mogą wiedzieć biskupi? To są starzy ludzie, co oni tam mogą wiedzieć o życiu? Odklejeni od rzeczywistości. Co tam mogą wiedzieć księża? No, żeby faceci w sukienkach mówili młodym ludziom, jak należy żyć i jeszcze mówili o jakiejś wartości życia w czystości przed sakramentem małżeństwa. Ludzie, którzy nie mają dzieci, jaki mają mandat do tego, żeby w ogóle mówić o wychowaniu młodego pokolenia? I żeby była jasność, ja jestem naprawdę ostatnim, który uważa, że księża i biskupi wiedzą wszystko najlepiej i o wszystkich. Ale tu nie chodzi o poszczególnych księży czy o poszczególnych biskupów, ale tu chodzi o Kościół w całości. Czy jeśli pytam Kościoła, bo mam wątpliwości, bo rodzą się we mnie pytania, które są dobre i naturalne, to czy jestem gotowy poszukiwać odpowiedzi i słuchać tej odpowiedzi, zadać to pytanie dlaczego i szukać odpowiedzi na pytania, które stawiamy Kościołowi, a więc szukać odpowiedzi na pytania, które de facto stawiamy Chrystusowi. Bo jeśli stawiamy pytania Kościołowi, to stawiamy pytania Chrystusowi, który ten Kościół powołał i nim kieruje. A jeśli zadajemy pytania Chrystusowi, to możemy szukać odpowiedzi w Jego Słowie, w Ewangelii, w nauce Kościoła, która jest wynikiem Bożego objawienia i Kościół odkrywa i rozczytuje to Boże objawienie. Czy w doświadczeniu wiary, doświadczeniu religijności, no jestem właśnie gotowy na otwarcie, na to, żeby słuchać i żeby się dowiadywać. Stara średniowieczna zasada w Kościele mówi fides quaerens intellectum, wiara szukająca zrozumienia. Wiara to nie są tylko emocje, to nie jest tylko nasza uczuciowość, ale to jest także nasz rozum. Sumienie, do którego często się odwołujemy, to nie jest głos emocji w nas albo jakichś przeżyć religijnych. Sumienie to jest głos rozumny w nas, pod warunkiem, że jestem otwarty na szukanie. Nie tak jak faryzeusze, którzy fakt stawiają pytanie, ale wcale nie oczekują odpowiedzi. Najgorszym błędem tak naprawdę, czy jednym z najgorszych błędów, jaki może nam się przydarzyć w doświadczeniu wiary, jest ignorancja, czyli brak poszukiwania, zamknięcie na wiedzę, zamknięcie na poszukiwanie, a karmienie się tylko tymi jakimiś zdawkowymi informacjami, które inni nam przekażą, jakichś z własnych domysłów, plotek, niesprawdzonych informacji czy przekazów medialnych. A Jezus zaprasza nas do tego, także w jakiś sposób dzisiaj przez postawę faryzeuszy, byśmy zadawali pytania Bogu, ale czekali także na Jego odpowiedź i sami wewnątrz Kościoła tej odpowiedzi szukali. Uchroń nas od dwóch błędów, Panie. Od osądzania bez próby zrozumienia i od stawiania pytań, jeśli nie interesuje nas odpowiedź.